Ale jest tutaj pośród nas. To On dał obietnicę, że gdzie was dwóch albo trzech w moim imieniu, tam jestem pośród was. Nie jesteśmy zgromadzeni w imieniu jakiejś organizacji politycznej, ale w imieniu Jezusa Chrystusa i chwała Jemu za to. Chciałbym was i czynię to serdecznie przywitać. Wszyscy przybyli na to miejsce, a szczególnie ci, którzy tu siedzą w bieli, którzy zdecydowali się na pewien krok w swoim życiu. I myślę, że uczyniliście najważniejszy krok w swoim życiu. Podjęliście decyzję bardzo ważną. Nawet nie chcę stawiać to w kategorii jedną z najważniejszych, bo to jest decyzja najważniejsza. Człowiek wy- dokonuje wyborów, człowiek dokonuje różnych decyzji w swoim życiu, od dziecka aż praktycznie po grób. I te wybory są przeróżne. Dokonujemy wyboru nauki, dokonujemy wyboru kształcenia, zawodu, małżonka i kupno mieszkania i czegokolwiek czynimy tu, na tej ziemi, to się dzieje wokół naszego ciała, naszego bytu na tym ziemskim padole. Ale że ważną rzeczą jest w życiu człowieka, kiedy dokonuje wyboru co do swojej przyszłości. Kiedy go dokonuje wyboru nie tylko na pewien okres tu na tej ziemi, na pewien czas, ale na wieczność. I chwała Bogu za to, że zrodził w waszych sercach taką myśl, że zrodził w waszych sercach szukanie Boga, bo o to chodzi. My wiemy od samego początku, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli przed Panem, to Pan Bóg szukał, gdzie się ukryli. I wciąż jest tym, który poszukuje człowieka. Wciąż jest tym, który poszukuje swoje stworzenie, bo kiedy spoglądamy na całokształt, człowiek pogubił się w swoim życiu, czasem się gubi, tak się dzieje. Ale jest, waż-, jest ważną rzeczą, kiedy i my z naszej postawy jako stworzenia szukamy Bożego oblicza, szukamy Boga. I to jest ta decyzja, którą wy dziś podjęliście. Był czas w waszym życiu, kiedy i na różnym etapie się to dzieje, gdzie zaczęliście się pochylać nad tym, czy Bóg jest, czy go może nie ma. Niedawno rozmawiałem z jednym człowiekiem i zaczął takie puste słowa, że Boga nie ma, bo gdyby On był, i zaczęło się od, od oskarżeń. Oskarżenia pod adresem Boga, ale człowiek nie widzi siebie. Ja mówię, dobry człowieku, tych kilka zdań, które wymieniłeś, tylko postawiłeś pod oskarżeniem wszechmocnego Boga, który dał ci życie. I z tych kilku zdań, które powiedziałeś, nie widzisz swojej postawy. Dzięki Bożej łasce mogłem już ją zauważyć. I taki jest człowiek. Ale chwała Bogu za to, że rodzi w naszych sercach czasem myśl, że dał pewien sygnał w nasze sumienie, aby szukało Boga. I to jest ważne w naszym życiu. Chciałem krótko odnieść się do pewnego przykładu z tej księgi zawartego w Dziejach Apostolskich. Piękny przykład. To, że Pan Bóg szuka człowieka, że szuka to, co zginęło, że człowiek się pogubił, że człowiek zgrzeszył, to jest jakby ta Boża perspektywa, że Pan Bóg zawsze szuka człowieka. Ale również ten instynkt, to sumienie, ta myśl, kiedy pojawia się w człowieku, aby szukać Bożego oblicza, aby szukać Boga. Człowiek w pogoni y, dzisiejszej za tą doczesnością nie jest w stanie niejednokrotnie zatrzymać się i dopuścić pewne myśli. Człowiek nie jest w stanie zatrzymać się, aby pochylić się nad swoją postawą, że życie tak szybko ucieka. I kiedy jesteśmy młodzi, dwadzieścia, trzydzieści lat, myślimy, że jaka, jaka długa przestrzeń jest do życia przed nami. I niedawno też tak myślałem. Byłem jednym z was, dwudziestolatek, trzydziestolatek swego czasu. Myślałem podobnie, że jeszcze tyle życia przede mną jest. Ale dzisiaj widzę, jak ono szybko ucieka. Jak ono szybko pędzi do przodu. Jeszcze raz podkreślam, jest ważną decyzją, że widzę tu młodych ludzi, ale i nasze siostry, które mają nieco więcej wiosen, że podjęli słuszną decyzję. Decyzja na wieczność, żyć z Bogiem, bądź możesz tej decyzji nie podjąć i iść na wieczne oddalenie od Bożego oblicza.
I chciałbym, abyśmy skorzystali z miejsca Bożego Słowa, z dzieł apostolskich z ósmego rozdziału. Miejsce dobrze znane tym, którzy pochylają się nad Bożym Słowem, którzy analizują, którzy znajdują czas, aby zatrzymać się na chwilę w swoim życiu. W pogoni życia nie znajdziesz, nie usłyszysz Bożego głosu. To się dzieje w ciszy, to się dzieje w jakimś osamotnieniu, w pewnym wyłączeniu z tej doczesności, z tego świata. I wtedy możesz usłyszeć Boży głos. I takim człowiekiem był pewien Etiopczyk, który szukał Bożego oblicza, który szukał Bożej łaski. I wiemy, że Pan Bóg go wypatrzył. Pan Bóg również widział jego serce szukające Boga. Jak na innym miejscu czytamy, że Pan Bóg się zastanawia i myśli, czy jest ktoś, kto szuka Boga, czy, czy jest ktoś, kto szuka tego, który go stworzył. I w ósmym rozdziale w Dziejach Apostolskich przeczytamy kilka wierszy, od dwudziestego szóstego wiersza po trzydziesty ósmy. Anioł Pański rzekł do Filipa, mówiąc: wstań i idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. I powstawszy, poszedł Filip, a oto Etiopczyk, eunuch, dostojnik królewskiej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami, a przyszedł do Jerozolimy, aby się modlić, powracał, a siedząc na swoim wozie czytał proroka Izajasza. I rzekł duch Filipowi: podejdź i przyłącz się do tego wozu. A gdy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czytał proroka Izajasza. I rzekł Filip do tego Etiopczyka: czy, czy rozumiesz to, co czytasz? Ten zaś powiedział: jakżebym mógł, jeśli mnie nikt nie pouczy? I poprosił Filipa, aby wsiadł i zajął przy nim miejsce. A ustęp pisma, który czytał, był ten: jak owca na rzeź prowadzony i jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże, tak nie otwiera swoich ust. W poniżeniu jego wyjęty został spod prawa, o jego rodzie któż opowie, bo życie jego z ziemi zgładzone zostaje. Wtedy eunuch, Etiopczyk, odezwał się do Filipa i rzekł: proszę cię, o kim to prorok mówi? O sobie samym, czy też o kim innym? A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu pisma. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a Etiopczyk rzekł: oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony.
Filip zaś powiedział mu, jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A odpowiadając rzekł, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I kazał zatrzymać wóz, zeszli obaj, Filip i Etiopczyk, do wody i ochrzcił go. Jest to miejsce jedno z wielu, ale jakie bardzo wyraźne, które pokazuje, że z tych dwóch perspektyw, z tej Bożej perspektywy, Pan Bóg wypatruje człowieka i szuka człowieka. Ale grzech ważną jest rzeczą, kiedy również człowiek znajduje tą chwilę ciszy i wytchnienia, spokoju i poszukuje Bożego oblicza, Bożej łaski. I takim był Etiopczyk, który powracał z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna i jest mowa, że był w Jerozolimie, aby się modlić. Czyli to ma sens, że ten człowiek poszukiwał Boga. Ten człowiek poszukiwał Bożego oblicza. Być może w życiu był zagubiony, być może wiele religii kłaniało się w jego stronę, ale uznał za to jedną sensowną, że to ma sens. Bóg, który stworzył wszystko. Ten, który ma moc, który uczynił człowieka na obraz i swoje podobieństwo i pochylał się nad tymi słowami. I zobaczmy, jak Pan Bóg pracuje. Wysyła Filipa, Boże dziecko, swojego ucznia, wysyła, aby przekazał temu Etiopczykowi dobrą wieść o Jezusie Chrystusie, dobrą wieść o zbawieniu, o odpuszczeniu grzechów, o tym, aby człowiek mógł kiedyś dzielić królestwo, Boże Królestwo na zawsze z Nim. I to jest ważne. I tą decyzję dziś również nasi katechumeni podjęli. To się działo jakiś czas temu. Dzisiaj to jest pewien krok wiary w ich życiu. To jest pierwszy krok wiary w ich życiu, że ufają Bożemu Słowu, bo tak Pan Bóg powiedział. Pan Jezus swego czasu wstępował do wody i kiedy Jan się wzbrania, mówi do Jana: zaniechaj, abyśmy wypełnili wszelką Bożą sprawiedliwość. I rozumiemy, że Pan Jezus nie potrzebował ani omycia grzechu, z grzechów, bo na nim grzechu nie było. Nie potrzebował żadnej pokuty, ale mówi do Jana: zaniechaj, abyśmy wypełnili wszelką Bożą sprawiedliwość. I to są oto te osoby, które wstępują w ślad Jezusa. Że tak powiedział, tak sam uczynił, tak podjął decyzję, aby zanurzyć się w wodzie swego czasu w Jordanie przez Jana Chrzciciela. I to miało miejsce. I dziś będziemy świadkami tu nad tą wodą, kiedy te osoby będą wstępować w ślady Jezusa.
I kiedy Filip już dołącza do wozu, na którym jedzie Etiopczyk, człowiek, który pochyla się nad Bożym Słowem, człowiek, który zanurza się w to Słowo i a Filip otworzył usta, zwiastował dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu Pisma. Czyli począwszy od tego miejsca, kiedy to Pan Jezus jako owca jest porównany do owcy, do baranka, został prowadzony na rzeź. Niewinny nie otworzył swoje usta. Wziął moje i twoje grzechy na siebie, aby nas pojednać z sobą, aby nas uczynić godnymi swojego królestwa. I nie za żadne nasze zasługi, nie za moje zasługi, nie za moje dobre uczynki, dobre sprawowanie jestem tu na tym miejscu, ale za zasługi Jezusa Chrystusa, za Jego doskonałą ofiarę, jaką położył tam na Golgocie. I to jest ważne dla nas, że przyjmujemy to wiarą, że przyjmujemy Bożą łaskę, łaskę zbawienia, którą Bóg w Jezusie Chrystusie zgotował i położył, jakby obrazowo powiedzieć, na stół. Położył gotowe zbawienie. Do człowieka, do mnie i do ciebie należy ten ruch, ta decyzja, aby się opowiedzieć po której ze stron. Albo po Bożej stronie, albo po stronie przeciwnika. I kiedy Filip zwiastuje mu dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie i jechali drogą, przybyli nad wodę. To ma znaczenie. Boże Słowo, które ma moc, aby nas, ma moc, aby nas przekształcać. Boże Słowo, które ma moc, aby nas pouczać. Dziś poprzez Świętego Ducha. I taką dzia- takie działanie podjęło również Boże Słowo w tamtym czasie w Etiopczyku, w tym człowieku. I gdy jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę i Etiopczyk rzekł: otóż woda, czy jest coś na przeszkodzie? Czy jest coś na przeszkodzie? Zobaczmy, nawet w przestrzeni kilku godzin ten człowiek narodził się na nowo. W przestrzeni kilku godzin ten człowiek zdecydował o swojej wieczności, aby należeć do Jezusa Chrystusa, aby opowiedzieć się po stronie Boga. I Filip zaś powiedział mu: jeśli wierzysz z całego serca, to jest jeden warunek. To jest jeden warunek, jaki Bóg stawia dziś przede mną i przed tobą. Jeśli wierzysz z całego serca, że Jezus umarł za twoje grzechy, za twoje winy. Jeśli wierzysz, że jest Bożym Synem, że został zesłany na ten ziemski padł, aby zbawić człowieka, aby odkupić człowieka na własność dla siebie, aby uczynić go godnym swojego królestwa, to jest właśnie tylko to. I nic więcej Bóg nie oczekuje od ciebie. Dlatego Filip jasno precyzuje, mówi, jeśli wierzysz z całego serca, możesz. Możesz to uczynić.
A zatem nie potrzebujemy odległych czasów, lat, aby się dokształcać, aby nauczać. Są rzeczy, które są ważne, ale istota rzeczy polega to nowonarodzenie w sercu, wewnątrz człowieka. Tam się musi zrodzić myśl, ta decyzja musi się zrodzić, że chcę pójść za Jezusem, że chcę iść w Jego ślady, że chcę podążać za moim Panem i Zbawicielem, bo innego nie ma. Odpowiadając, rzekł: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I tylko tyle potrzeba. I tylko tyle potrzeba. Pan Bóg wszystko przygotował, tak jak powiedziałem przed chwilą, przygotował jakby na stole gotowe dla człowieka. I patrzy, kto by szukał Boga. Patrzy, kto by szukał Jego oblicza i Jego łaski. I nie musisz oczekiwać, że twoje uczynki cię przywiodą. Że nie musisz oczekiwać, że twoja sprawiedliwość cię przywiedzie, bo tego nigdy nie doświadczysz, tak nigdy nie będzie. Bóg z łaski zbawienie ofiarował człowiekowi. Możemy go tylko wziąć poprzez wiarę. Możemy przyjąć poprzez wiarę. I kazał Etiopczyk zatrzymać wóz, zeszli obaj, Filip i Eunuch, do wody i ochrzcił go. I to się stało. I dziś to grono tych osób, które zdecydowało swego czasu, że chcą się opowiedzieć za Jezusem Chrystusem, że chcą wstępować w Jego ślady zgodnie z Jego słowem. I tak jak już powiedziałem, ten pierwszy krok wiary czynią tu w tym miejscu, że wypełniają Boże Słowo, że są posłuszni Bożemu Słowu. Tak wiele widzimy i słyszymy, ludzie się bronią, akceptują, że jest Bóg, że była ofiara Pana Jezusa, ale że często się bronią, że jakiś chrzest wzięliśmy, że ktoś nas ochrzcił poprzez pokropienie. To nie jest tak, kochani. Musimy wchodzić w ślady Jezusa Chrystusa. Tak jak On swego czasu wszedł do wody. Kiedy przychodzi, jeszcze raz powtórzę, do Jana, Jan się wzbrania. Jan rozumiał, że to jest Boży Syn. Jan rozumiał, że to jest Mesjasz i to Jan potrzebuje wsparcia od Niego. Ale Pan Jezus mówi, zaniechaj, abyśmy wypełnili wszelką Bożą sprawiedliwość. A zatem Bożą sprawiedliwością jest to, aby to zanurzenie miało miejsce w życiu człowieka nowonarodzonego, w życiu człowieka, który opowiedział się pójść za Jezusem Chrystusem. I chwała Bogu za to, za te serca, za te młode dusze, ale nie tylko młode, które zdecydowały się pójść za naszym Panem. My będziemy naszemu Panu wdzięczni za nich i bardzo proszę, powstaniemy, uczynimy wspólnie modlitwę, podziękujemy za Bożą łaskę, za to, że Bóg dotknął te serca, a my jako świadkami jesteśmy tu na tym miejscu. Również niebo świadczy o tym, że oni zawierać będą przymierze z naszym Panem.
Dobry Ojcze, tak stoimy przed Tobą w imieniu Twojego Syna, naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I dziękujemy, że w swojej wielkiej miłości darowałeś Jezusa Chrystusa. Że w swojej wielkiej miłości darowałeś Jezusa na ofiarę za moje grzechy, za grzechy całego świata, Panie. Że gotowe zbawienie położyłeś na stole, Panie. I to od nas, od człowieka, od jego wyboru, od decyzji zależy, Panie, czy przyjmiemy to Twoje zbawienie, Panie. I dziś to się dzieje w życiu tych ludzi, Panie. I dziś to się stało w życiu tych ludzi. I chcą uczynić ten kolejny krok wiary, Panie. Przyznając się do Ciebie, że chcą być Twoimi dziećmi i Twoją własnością, Twoim uczniostwem, Panie. Błogosław szczególnie te dusze. Błogosław tych, którzy będą, Panie, ślubować Tobie wierność. Nie człowiekowi, nie żadnej organizacji, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, ale zawierają przymierze z Tobą, świętym Bogiem, przez Jezusa Chrystusa. A Ty jesteś gwarantem tego słowa, a Ty jesteś gwarantem tych obietnic, Ojcze. Dziękujemy, że w Jezusie Chrystusie została wypełniona wszelka sprawiedliwość. Tobie oddajemy chwałę. Dziękujemy za całokształt. Dziękujemy za każdą duszę na tym miejscu. Błogosław wszystkich zgromadzonych, Panie. Każdego, który się tu znalazł. Przemawiaj nadal do naszych serc, Panie. Poruszaj nasze serca, abyś we wszystkim Ty był uwielbiony jako święty Bóg, Ojciec Wszechmogący, przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawcy, i w Duchu Świętym. Amen. Amen. Pocznijmy.
Raz. Przemija życia czas. Kto ma śpiewnik, to osiemset osiemdziesiąt sześć.
Dwie pieśni zostaną zaśpiewane i poprosimy też siostrę Zosię, aby przekazała ułożony na tą okoliczność wiersz.